Naszym zadaniem jako Biura Pośrednictwa Pracy jest jak najlepsze zaprezentowanie Cię jak najszerszej grupie pracodawców. Temu służy dobrze nagrana wizytówka multimedialna, która z pewnością zwiększy atrakcyjność Twojego C V. Aby zrobić to z głową, warto poświęcić najbliższych kilka minut na zapoznanie się z tą krótką prezentacją, gdzie oraz
Helena.
Monika.
pokażą nam, jak to zrobić. Jeśli chcesz zobaczyć, jak poradzili sobie z tym inni, wejdź na naszą stronę Job Hyde Park. W poniższej prezentacji pokażemy również, jakich sytuacji z pewnością unikać przy nagrywaniu wizytówki multimedialnej. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Jeśli znalazłeś już odpowiednie miejsce do nagrania, proponuję zastanowić się, co chcesz o sobie powiedzieć pracodawcy. Proszę wydrukować i odpowiedzieć na przygotowane przez nas pytania. Scenariusz wizytówki multimedialnej. Pamiętaj, że na nagranie masz maksymalnie dwie minuty. Autoprezentacja. Aby uatrakcyjnić Twoją wizytówkę, możesz na przykład zaprezentować się w miejscu, które ma związek z wykonywaną przez Ciebie pracą. Twoja pomysłowość jest tutaj mile widziana. W prezentacji proszę nie podawać swojego nazwiska, wieku, numeru telefonu, maila oraz żadnych innych danych kontaktowych.
Mam na imię Monika. Obecnie jestem studentką trzeciego roku wychowania przedszkolnego i edukacji wczesnoszkolnej. Dlatego interesowałaby mnie praca w przedszkolu lub w szkole.
Mam na imię Helena, jestem dziennikarzem radiowym.
Kompetencje, doświadczenie, edukacja.
Mam na imię Helena, z zawodu jestem dziennikarzem radiowym. Swoje wykształcenie zdobywałam w toku studiów na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim na kierunku komunikacja, dziennikarstwo i komunikacja społeczna.
No właśnie, powolutku. Dokładnie przemyśl i wcześniej zapisz, co chcesz o sobie powiedzieć. Jako ściągę proponuję użyć aktualny C V i skupić się na najistotniejszych punktach Twojego życiorysu. Na przykład przebiegu wykształcenia, karierze zawodowej, doświadczeniu, innych kompetencjach, specjalizacji czy kursach. Samoocena.
Jestem osobą ambitną, pełną pomysłów, uśmiechniętą. Potrafię pracować z dziećmi, sprawia mi to wielką przyjemność. Nie boję się nowych wyzwań.
Motywacja.
Szukam nowej pracy, ponieważ lubię nowe wyzwania, dlatego praca w nowej redakcji i w nowym środowisku, również w nowym państwie pozwoli mi wykorzystać moje kompetencje językowe oraz sprawdzić się w nowej sytuacji.
Oczekiwania.
Chcę się dalej kształcić, podjęłam studia podyplomowe na kierunku menadżer.
Proszę zwrócić uwagę na to, aby hałasy w tle nie rozpraszały odbiorcy.
Biorąc pod uwagę moje jeszcze niewielkie doświadczenie, jednak chcę związać się z pracodawcą na dłuższy okres czasu, oczekując od niego godnych warunków finansowych.
O sobie samym.
W chwili obecnej jestem wolontariuszem w Oratorium Salezjańskim. Biorę udział jako wychowawca w akcjach zimowych oraz letnich. Z przyjemnością gram na gitarze oraz prowadzę zajęcia edukacyjno-muzyczne dla dzieci.
Ponieważ lubię aktywność i świeże powietrze, często wybieram się na wycieczki górskie.
Zgodnie z ustawą o ochronie danych osobowych Twoje dane są chronione, a prezentacje i profil anonimowe i udostępniane pracodawcy tylko za Twoją zgodą po przeprowadzeniu skutecznego procesu rekrutacji. Na początek to wszystko, na co chcieliśmy Ci zwrócić uwagę. Pomyśl, iż właśnie jesteś na rozmowie kwalifikacyjnej, na której chcesz jak najlepiej zaprezentować się pracodawcy. Tutaj nie musisz się jednak denerwować. Wizytówkę po nagraniu możesz oglądnąć. Jeśli nie jesteś z niej zadowolony, nagraj ją jeszcze raz, aż będziesz. Dopiero wtedy prześlij ją do weryfikacji. Na koniec zdecyduj się jeszcze, czy Twoja wizytówka będzie również widoczna dla potencjalnych pracodawców na naszym kanale Job Hyde Park na YouTube. Pamiętaj jednak o następujących najważniejszych punktach. Indywidualne podejście i fantazja są mile widziane. Zastanów się nad treścią Twojej wizytówki. Wydrukuj i odpowiedz na przygotowane przez nas pytania. Scenariusz wizytówki multimedialnej. Jako ściągi użyj swojego aktualnego C V. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Nie podawaj danych osobowych i kontaktowych. Na nagranie swojej wizytówki masz maksymalnie dwie minuty. Jeśli chcesz zobaczyć, jak inni poradzili sobie z nagraniem swojej wizytówki, odwiedź nas na naszym kanale Job Hyde Park na YouTube bądź śledź nowości na stronie arbeit c h kropka p l. Pozostało mi zaprosić Cię do rozpoczęcia poszukiwania pracy w nowej, atrakcyjniejszej i z pewnością skuteczniejszej formie. Powodzenia!